Ale śmieć. To się nazbierało. Właśnie skończyłem pracę nad tym antykiem z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Tak przynajmniej udało mi się odcyfrować po numerze seryjnym, który jest pod wałkiem. E, więc początek wojny, albo już wojna była, że tak powiem, trwała. Co ciekawe, to była wcześniej maszyna niemiecka, a ktoś wsadził normalnie polską czcionkę, bo jak widzimy tutaj te klawisze są zupełnie inne i mają ten polskie znaki. I dlatego właściwie, ja wiem, podjąłem się jakby próby odnowienia tego sprzętu. Gdyby to było tylko czysto niemieckie, no to po co, prawda? A tak jest to maszyna użytkowa, na której można coś faktycznie napisać, a pisze się rewelacyjnie. To jest taki Mercedes wśród tych przedwojennych maszyn. Prawdziwa limuzyna, naprawdę w porównaniu z łucznikiem nie, nie ma co porównywać w ogóle. Łucznik toporny. Jedyną zaletą łucznika jest to, że jest mobilny, natomiast to jest stacjonarne, bardzo ciężkie. Ping, ping. Trzeba go przeczyścić, bo mu coś, coś mu tutaj ten rośnie. Więc sam powinien wskoczyć. O. To jest, i teraz działa, prawda? Ale nie ma sprężyny. Najpierw sobie coś tutaj włożymy, żeby zablokowało nam. Tak, i teraz możemy kręcić. Tak. Wydaje mi się, że może tyle wystarczy, bo jak go napęknie w środku, to będziemy mieć problem. Zwolnię sprężynę i naciskam teraz spację.
Praca z tą maszyną to jest czysta przyjemność, podejrzewam pisanie również. Zaczynamy od włożenia kartki. Więc wsadzamy sobie kartkę. O, jeszcze. O właśnie. Jeszcze nam trochę brudu zostało, tam jeszcze się to musi rozruszać. Yy, tak. Teraz ją sobie wyrównujemy, żeby było fajnie. Pyk. Yy, I ustawiamy marginesy. Tutaj mamy ten margines początkowy, czyli tutaj mniej więcej zaczynam no, w jednej trzeciej, w prawie że w połowie strony. Oczywiście, żeby go przybliżyć do, bliżej do początku tutaj, nie? I on, on się tutaj blokuje, tam jest taka zapadka, prawda? E, natomiast drugi margines to jest ciekawy, on jest zwyczajnie na dzwonek. Czyli e, ustawiamy go sobie tutaj, prawda? Jedziemy. Tam zaraz zobaczymy. E, widać to. Moment. O. Tak. E, tą część, prawda? I to jest właśnie nasza część, która nam będzie powiadamiała o zakończeniu się danego, danej linijki. Czyli jedziemy, jedziemy, jedziemy. O. Ping. W tym momencie znaczy, że to jest koniec, tak? Że już możemy sobie ten przestawić na następny wiersz. Tak. Tylko że co ciekawe, tutaj możemy dalej jechać, prawda? To nam nic nie blokuje. Dopiero jak dojdziemy do końca, to ta blokada tutaj zatrzyma się na tym wał- wałeczku. O, i, i w tym momencie jest dopiero koniec. Co ciekawe, ten mechanizm regulujemy tutaj y, tą śrubką i z drugiej strony śrubką, tak żeby nam to luźno chodziło. Jak już mamy ustawione nasze marginesy, to możemy coś zacząć na niej pisać. Tylko tu mamy caps lock. Tutaj mamy regulację caps locka na dwie śrubki. Po odpowiednim ustawieniu naciskamy caps lock i możemy pisać już dużymi literami. Poszło nam na dół. I tak go zwalniamy. Tak, a tutaj mamy bardzo taki interesujący mechanizm przesuwania taśmy, zupełnie inny niż w późniejszych maszynach powojennych. I to jest tak, tu mamy biegi, prawda? Jedynka, dwójka. Yy, więc mamy na dwójce. Widzimy, że to kółko dość szybko się obraca. No teraz wolniej, prawda? E, tak wygląda to w środku.
Tam jest coś takiego, co się, prawda, kręci. Oczywiście taśmy nie ma, prawda, bo tutaj jest takie coś, nie będę tego wyjmował, ale to ogólnie powinno, jak sądzę, przytrzymywać tą taśmę podczas zakładania. Jak w starych magnetofonach trochę, szpulowych. Założymy to sobie. Tak, i co zrobić, kiedy taśma nam się w końcu nawinie, prawda? Bo ona w pewnym momencie się skończy. I teraz mamy taki tutaj śmieszny dzyndzel, który jeśli naciśniemy tutaj tą dźwignię, to powoduje, że jakby mechanizm się zatrzymuje. Natomiast jeśli przestawimy to w drugą stronę, to jak widzimy tutaj nic, nic się nie dzieje. Natomiast dzieje się, dzieje się po drugiej stronie, natomiast niestety brakuje tutaj szpuli i w tym momencie akurat no, nic się nie da zrobić, nie da się na tej <laughs> maszynie na razie pisać, po prostu brakuje tego elementu, trzeba szukać gdzieś na starociach. Zmieniłem na bieg pierwszy, a na biegu drugim mamy właśnie coś ciekawego. Ty, e, jakby e, piszę w, o, zostawiając odstępy. Tego może nie widać na kamerze, bo to oczywiście nie ma taśmy, nie ma takiej możliwości, żebym zamontował taśmę, brakuje mi szpuli. Tu mamy korektor, czyli to nie będzie nam się podnosiło. Tu mamy taśmę czerwoną, prawda? W odpowiedniej wysokości nam się to podnosi. A tu taśmę czarną. Tak, czarna, czerwona. Widzimy na czerwonej jakby wyżej to podskakuje. No i tak to ma być. Ale to jest po prostu bajka. Jak lekko się naciska, to praktycznie nawet prawie, że nie jak maszyna do y, manualna, tylko elektryczna. Tak jak widzimy, kurde, normalnie klawisze chodzą rewelacyjnie, bardzo miękko naciskamy i wszystko, wszystko działa tak jak powinno działać. O, tu mamy ten właśnie, teraz nam wałek luźno chodzi. Mamy dźwignię. O, i teraz mamy normalnie na ząbki. Tak, no. Jest maszyna po prostu niesamowita. Ja się nie dziwię, że właśnie to Polacy to zrobili sobie ten po swojemu. Prawdopodobnie to jest maszyna po hitlerowcach. Natomiast jeśli były jakieś elementy, runy S S i takie rzeczy, swastyki na niej, to zostało to wszystko usunięte. To jest model osiem, Olympia Model osiem. One były produkowane od trzydziestego dziewiątego do pięćdziesiątego drugiego.
Tak jak mówiłem, ten konkretny model to jest trzydziesty dziewiąty. I możliwe, nie wiem właśnie, czy, czy trafiła jakby jeszcze przed wojną, jakoś eksportowo do Polski, czy po wojnie i, i sobie ten, dorobili do niej czcionki, ale ja myślę, że to jest to, to drugie rozwiązanie bardziej prawdopodobne, tym bardziej, że jeśli ją obrócimy, to tutaj ma jakieś takie dziwne symbole. Wydaje mi się jakby coś w rodzaju daty, tu jest czterdzieści chyba dziewięć, czy, czy coś takiego. No więc y, brali po prostu cokolwiek było i uzdatniali to na, na swoje potrzeby. A wiadomo, niemieckie rzeczy, kurde, no nie, no nie można nic powiedzieć, prawda? Robili dobrze. Z tego są znani. Fachowcy. Odrestaurowanie tej maszyny to była no, czysta przyjemność. Dużo mechanizmów było zapieczonych, było poprzestawianych, tak jak na przykład ten caps lock. Teraz pięknie nam działa. Zostało to wszystko wyczyszczone, zakonserwowane. Tu mamy takie fajne panele szklane, że możemy sobie oglądać, jak to wszystko wygląda w środku podczas pracy. Tego brakowało, prawda? O, śmieć. Tego brakowało, tej szybki, ale szybkę udało się skołować dzięki firmie Habibi Arabic Shop. Oni to docięli, także podziękowania dla tych ludzi, że ta maszyna może fajnie właśnie prezentować się tak jak, tak jak kiedyś praktycznie. Nie wszystkie części tej maszyny były stalowe, niektóre z nich były aluminiowe, co oznacza, że była to bardzo, bardzo luksusowa rzecz i kosztowała pff, prawdopodobnie fortunę, bo w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym tona aluminium w Wielkiej Brytanii kosztowała dziewięćdziesiąt cztery funty, co w przeliczeniu na współczesne funty to jest pięć tysięcy osiemset funtów, czyli wychodzi w przeliczeniu na złotówki współczesne dwadzieścia osiem złotych za kilogram aluminium, więc kilkukrotnie oczywiście więcej niż normalnie możemy dostać. Takie rzeczy jak robimy, prawda, tu mamy luźny wałek, więc lepiej nam sobie ten wałek zablokować jednym przyciskiem i już nic nie chodzi, prawda? Jest to super bezpieczne w tym momencie, więc nóżki, o, eee, to są chyba oryginalne nóżki, ale jedna jest, in, jedna jest trochę inna, druga inna, więc nie wiem, czy do, która jest oryginalna, która była dorobiona. Natomiast tych dwóch brakowało i sobie tak po prostu dodłubałem z dwóch zakrętek i ogólnie działa, to jest plastik miękki, nie łamie się. Tymczasowo tak jako tako może być. Te elementy tutaj są prawdopodobnie do dociskania tej taśmy, prawda, która idzie nam Odtąd tutaj jest przeprowadzana i, i tam dalej. Więc to możliwe, że tym się właśnie dociska stopień dociśnięcia tego jeden, dwa, trzy, ale nie wiem, bo nie mam właśnie takiego kółka metalowego. Takie kółko metalowe to się zakłada na głowę. Tak to było w zmiennikach kiedyś mówili. Więc nie mam tego kółka metalowego, nie mogę go sobie założyć na głowę. I nie jestem w stanie tej maszyny tak, tak sto procent yy, przetestować, że jak to, jak to piszę, prawda, jak te czcionki się odbijają, tylko tak, tak sobie na sucho. No, nic nam nie, nic nie napiszemy, bo jest tab tutaj ten włączony. A teraz działa. Yy, mamy dwa tabulatory, ale nie wiem, czym się różnią, nie mam pojęcia. No, tutaj tab, loż i tab, więc one są praktycznie te same. Tu mamy taki mechanizm przesuwania o jeden, dwa, trzy, cztery, aż pięć linijek, zależy jak sobie wybierzemy, prawda? W tym momencie zostawiam na jedną. Także ta maszyna to jest maszyna wymagająca od użytkownika pewnej znajomości tego, jak, jak się to obsługuje, bo coś nam się przestawi, gdzieś uderzymy i koniec. I na przykład spacja nie będzie działać. Eee, no kurde, no trzeba było się znać. W ogóle interesujące, że taką maszynę nie ma do nich instrukcji obsługi, więc trzeba samemu dochodzić, co jest grane. To jest w zasadzie jedyny sposób, w jaki możemy um, cokolwiek napisać w tym momencie na tej maszynie. Bierzemy sobie ten relikt przeszłości. No może teraz coś się pojawi. No i w istocie się pojawiło.